CQ SOTA, CQ, CQ SOTA, this is Sugar Oscar 9 Papa. Sugar Oscar 9 Papa, Portable CQ SOTA. Cześć, tu Stefan Olga 9 Paweł Mariusz. Dzisiaj jest 7, 07, godzina 15:40. Ja wybieram się na Ślężę z oznaczenia SOTY SP łamane SP001. <clears throat> Już od podnóża szczytu, ja tutaj nie mam sieci i idę żółtym szlakiem. Nawet nie wiem jak długo, jak pod górę, ale jak na razie to taką szarą, taką szeroką, szarą drogą leśną. No nic, idę do góry. Myślę, że jakoś to opanuję i dam radę zdobyć ten szczyt i go aktywować. Słoneczko dzisiaj operuje bardzo ładnie. Temperatura powyżej 25 stopni już widzę. <clears throat> No i tyle. Idę do góry. Ja już mam ponad 3 km drogi. Jak na razie jest to około 55 minut. Tutaj ładne takie wyłomy skalne. Takie głazy. I tutaj są. Bardzo ładnie tutaj przyroda wygląda. Ja jestem pierwszy raz na Ślęży i tak naprawdę zauroczyła mnie krajobrazem. Cały czas pod górę tą wysypaną drogą z kamieniami szarymi, więc idę. Już widzę <clears throat> zabudowania. Już jestem, może jeszcze 10 minut przede mną drogi i będę u szczytu. Właśnie idę na wieżę widokową. Idę wokół murów kościoła, tutaj na Ślęży. Ludzi bardzo dużo dzisiaj. No dzisiaj piątek, początek weekendu, więc ludzie wypoczywają. No i idę zobaczę, co tam przede mną będzie. Nie wiem, gdzie się tu w ogóle rozbije z anteną. No i tak dalej. No, tutaj jest bardzo duża wieża, prawdopodobnie radiotelewizyjna. A ja nie wiem, jak to będzie z zakłóceniami. No nic. Idę, zobaczę, ocenię. Stefan Olga 9 Paweł na Paweł. Stefan Olga 9 Paweł na Paweł w programie SOTA zaprasza do łączności.
Witaj, Mariuszu, ponownie. Z tej strony Stanisław Paweł 6 Tadeusz Adam Franciszek.
No, witam serdecznie. Mariusz i Ślęża z oznaczenia SOTY SP łamane na SP001. Piątka, dziewiątka, Mariusz i Ślęża. <laughs> Powtórzyłem się, ale to z wysiłku. Proszę bardzo.
Druga górka dzisiaj, taka temperatura, no to jest troszeczkę co robić, tak? A powiedz mi taką rzecz, w którym miejscu na Ślęży stoisz?
A stoję na wieży widokowej, na samej górze praktycznie.
A z jakiego urządzenia nadajesz?
To jest Yaesu FT65 i antena taka teleskopowa, metrowa RH660S.
Ja taką ciekawostkę ostatnio, jak byłem na Ślęży, w tej wieży widokowej, to Emitel mi zatykał Yaesu VX6 praktycznie na 9 plus 60 i wycinał wszystko. Dopiero jak za kapliczką się schowałem, także wieży nie było widać, dopiero jak prowadzić. Oczywiście raport dla Ciebie to piątka, dziewiątka plus 40, także bardzo ładnie to idzie. Zresztą ja tutaj w linii prostej mam około 60 km do Ślęży, więc anteny się widzą, także nie może być inaczej. Proszę, mikrofon z powrotem do Ciebie.
Tak. CQ SOTA, CQ, CQ SOTA, this is Sugar Oscar 9 Papa. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA. Sugar 57 India Lima Foxtrot, good afternoon. My name is Mario, reference Summit Sugar Papa slash Sugar Papa 001 59.
Good afternoon, Mario. You copy 557. 557, thank you, bye bye, good luck.
Thank you, 734, bye bye. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA.
Sierra Stefan Quebec 9, Maria Dorota Franek.
Stefan Quebec 9, Maria Dorota Franek, cześć Leszku. Mariusz Ślęża, SP łamane na SP001, piątka, dziewiątka dla Ciebie.
Gratuluję Ślęży, też jest pod górkę. Piątka, piątka, 5, 5 Mario, dzięki.
Dzięki, pozdrawiam. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable, Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA.
Stefan Quebec 9, Paweł Barbara Roman.
Stefan Quebec 9, Paweł Barbara Roman, cześć Paweł. 5-9 Mariusz i Ślęża, piątka, dziewiątka dla Ciebie.
Witaj panowie Mariuszu, 5-7, 5-7 dla Ciebie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, pozdrawiam. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA. Sugar Oscar 9 Papa, Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable, Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA.
Oscar Kilo 4, Kilowatt Ontario Papa.
Oscar Kilo 4, Kilo Oscar Papa, good afternoon, 5-9.
Roger, Roger, Oscar Kilo 4 Kilowatt, Ontario, Papa, dzień dobry, piątka, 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 dziękuję za sotu, do usłyszenia.
Dziękuję, 73. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA.
SQ9, Natalia Olga Tadeusz.
Cześć Wiola, Stefan Quebec 9, Natalia Olga Tadeusz 59, Mariusz Ślęża.
Cześć, 5-5, dzięki.
Dzięki. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA.
Olga Karol 1, Karol Tadeusz.
Oscar Kilo 1 Kilo Tango, Oscar Olga Karol 1 Karol Tadeusz, dzień dobry, 59.
Dzień dobry, witam. Piątka, dziewiątka, bardzo ładnie to wychodzi. 73, powodzenia, dziękuję.
Thank you, ahoj. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA. Zaczynam schodzić już na dół z góry Ślęża, kończę aktywację. Udało mi się zrobić 12 łączności, z czego 3 łączności na 2 metrach, 7 łączności na 40 metrach i 2 łączności na 20 metrach. Nie wiem, warunków nie było, korespondentów nie było, nic, idę na dół. Jest godzina 17:30, może pół godziny mi zejdzie do tego, żeby dojść do samochodu. Na szczycie bardzo dużo ludzi, gwar, ludzie rozpalają ogniska, gdzie tylko się da, krzyczą i tak dalej, i tak dalej. Ale to już nie jest istotne, to już jest za mną. Spróbuję dzisiaj jeszcze jeden szczyt zrobić, ale to nie obiecuję. Może się uda, może się nie uda. Sam zobaczę, jak dojdę. Jak na razie już jestem zmęczony po całym dniu. Można powiedzieć, jakiejś tam mojej pracy. I ewentualnie tutaj podczas wchodzenia na szczyty. Tymczasem. Tak, jestem już u końcu wędrówki ze szczytu Ślęża. Jest godzina 17:55. A ja jeszcze myślę zrobić jeden szczyt dzisiaj. Ale na ten moment dziękuję wszystkim łowcom. Akurat na Ślęży nie słyszałem żadnych aktywatorów. Dziękuję za wszelkie komentarze i do spotkania. Cześć, do widzenia, 73. Tu Stefan Olga 9, Paweł Mariusz. Hej.